Czy Chrystus jest podzielony? W roku Syna Bożego przeżywamy teraz czas modlitwy o to, byśmy potrafili być razem. Tak jak chciał Chrystus. To jest tekst pierwszego listu do Koryntian. I święty Paweł pisze dokładnie: w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa wzywam was, bracia, byście byli zgodni we wszystkim, by nie było wśród was podziałów, lecz jedność w myśleniu i poznaniu. Mam na myśli to, że jeden mówi, ja jestem Pawła, ja jestem Apollosa, inny, ja jestem Kefasa, jeszcze inny, ja jestem Chrystusa. Czy można dzielić Chrystusa? Czy Paweł został ukrzyżowany? Czy w imię Pawła zostaliście ochrzczeni? W Credo jest prosty, jednoznaczny tekst. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół. Ale my ludzie niestety podzieliliśmy się, również w Kościele. Co trzeba zrobić? Najpierw chciałbym wrócić do słów niezwykłego człowieka. Zginął w 107 roku. Rzucony lwom na pożarcie, szedł po drodze i prosił, żeby go nie zatrzymywali do Rzymu, święty Ignacy Antiocheński. Dołóżcie starań, by częściej gromadzić się na dziękczynieniu i uwielbieniu Boga. Gdy bowiem zbieracie się, słabnie moc szatana i dzięki zgodnej waszej wierze rozprasza się zło, które on sprowadza. Nic cenniejszego od pokoju, który usuwa wszelkie wojowanie. Wszystko to osiągniecie, jeśli wasza wiara i miłość względem Chrystusa będą doskonałe. Chcę dzisiaj poprosić wszystkich, którzy potrafią reagować. Potrafią reagować na Chrystusa i cenne jest to, żeby być razem we wszystkich wymiarach życia, w świecie, który jest dzisiaj podzielony tak, jak jest, we wszystkich możliwych wymiarach. To, co może połączyć, to istota. Głoszenie Bożej miłości, głoszenie Chrystusa. Chcę wam powtórzyć, to jest rok wierzę w Syna Bożego. Zbierajmy się na uwielbienie i wielbijmy Chrystusa w sercu. Jedność jest skarbem. Pozmagajmy się trochę w modlitwie o nią.